To się już nagrało.
Tak. To nie zagrało. Uwaga, pozycja do zdjęcia.
Uśmiech i szczerze ząbki. Dobra.
Trzeba je mieć. Siema!
Ja nie mogę, ja nie mogę z tobą. Człowieku.
Siema, siema, to my znowu, nie?
Tak.
Tylko ostatnio ja, ja jeżdżę sam, albo z Marcinem, albo Opitala się nie chce jeździć, bo zimno je. Dobra, nieważne.
Ja z dzieckiem ostatnio musiałam się jeździć, zaraz tą łysą glacę jak przydzwonię.
Nie mam muszę, muszę się właśnie ogolić, dzisiaj dzień golenia.
No nie, łysej glacy nie masz, jak jak to wyglądasz?
Dobra, dzisiaj mamy, ja to, ty to.
A co ja to, ty to?
Ja atakuję atak. Ja dzisiaj mam atak, o zobaczcie, atak. <laughs> Nie atak taki, wiecie, atak.
Ty masz atak jakiejś głupawki dzisiaj.
Dobra. N E C dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery i trzy grama, sześćdziesiąt jeden strzałów, osiemdziesiąt sekund, trzydzieści milimetrów. To jest wyrzutnia. Zapomniałem. Dobra.
A żeś mi ostatnio nawet nazwę mówił, jak strzelaliśmy Fortunę i Sens.
Kategoria F trzy i cena dwieście osiemdziesiąt jeden i sześćdziesiąt groszy. Wyrzutnie są modułowe.
O właśnie, przypomniało ci się.
Jedziesz.
Co jedziesz?
No to.
Aha, że ja mam się czytać, tak?
Tylko pokaż tak Rausz, o, że Rausz.
No dobra, no masz, pokazuję, bardzo proszę do kamery, pokazuję, żeby nie było, bo on mnie potem rypie, że ja czegoś nie zrobiłam, nie?
Rausz. No.
Dobra, i teraz tak, jeśli chodzi o Rausz, <clears throat> dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery przecinek trzy grama neku, sześćdziesiąt jeden strzałów, osiemdziesiąt sekund, trzydzieści milimetrów, to jest też również wyrzutnia kategorii F trzy. Koszt za nią jest dwieście dziewięćdziesiąt czterdzieści.
Tak. Zapraszamy wszystkich na naszą grupę do Pyrofamilii. I co? Będziemy strzelać.
Najwięcej cierpliwości dla mnie, bo on ten...
No, a ja lecę wyłączyć kamerę, ona, ona może sam to formę.
No biegnij, biegnij! Formę musisz trzymać, Beniu!
Pa, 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 pa.
No co? Pa!
Atak. Wow.
Wow, nie wiem, czy słyszeliście, nie chciałem gadać właśnie, żebyście słyszeli, jak ona napierdzielała. I bardzo ładne, złote, niebieskie, czerwone migotanie. Mi się bardzo podoba. Dobra, lecimy teraz z Rauszem. Kosteczka Rausz. Powiem wam tak, z tej serii, no atak mi się przed chwilą podobał bardzo, ale wszystkie są, wiecie, no <laughs> nie każdemu przypadnie do gustu, każdy ma swój gust, jednemu się będzie podobało, drugiemu nie. Dla mnie, ja tam ocen nigdy nie daję, zawsze mówię, żebyście sami po prostu wybierali, co chcecie kupić. Dla mnie efekty są bardzo ładne i huk mają, co się bardzo zdziwiłem. Więc sami zdecydujecie. Ja zapraszam na Pyro Family, na grupę na Facebooku, żeby się rozrastała. Wchódźcie tam stafy, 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 bo bardzo mało stafów wrzucacie. A niedługo Sylwester. No i co, ja dziękuję Funkę i cioteczkom wszystkim za to, że mogłem przetestować w takich ekstremalnych warunkach, bo leje, wieje i to wszystko. Także do następnego, cześć.